Pochodzę ze szkoły, która mówi, że zyski nie są celem funkcjonowania banku. Naszym celem jest wzrost. Wzrost liczby klientów, wzrost transakcyjności klientów, zaufania, którymi nas obdarzają, czyli liczba transakcji, która przekłada się na wzrost wolumenu. Jesteśmy instytucjami w miarę małymi, potrzebujemy skali. Skala, której potrzebujemy, oznacza również zaspokajanie potrzeb finansowania przez naszych klientów. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest dla mnie rokiem złym i słabym, bo jest rokiem niskiej aktywności e, naszych klientów, co mnie oczywiście martwi, bo Polski i naszych klientów nie stać na to, żeby się zatrzymać. My potrzebujemy wzrostu jak kania dżdżu. Powinniśmy sobie odpowiedzieć na, na, na podstawowe pytanie. Jak długo trwa problem z niewystarczającymi i odbiegającymi od potrzebnych nam trendów wieloletnich poziom inwestycji? Problem mamy od dziesięciu lat. Po dziesięciu latach wiele z naszych, wielu z naszych klientów, wielu z naszych przedsiębiorstw zapomniało już, jak się inwestuje, albo inwestuje się odważniej. Inwestow-, inwestować można na poziomie minimalnym, inwestować można odważnie. Więc nam brakuje owej odwagi w inwestowaniu, co sprawia, że przedsiębiorstwa nie zwiększają swojej skali. Będąc małymi, pozostają małe, a w środowisku, w otoczeniu, w którym funkcjonujemy, to nie jest dobre zjawisko. Wzrost gospodarczy tworzą wszyscy, ale państwo w głównej mierze przez stwarzanie warunków po to, żeby przedsiębiorcy ciągnęli nasz wózek ku świetlanej przyszłości.